Cześć, witam Was na kanale AFRISO. W dzisiejszym filmie omówimy temat zabezpieczenia kotła na paliwo stałe w układzie zamkniętym instalacji centralnego ogrzewania. Wybór między montażem kotła na paliwa stałe w układzie otwartym bądź zamkniętym domowej instalacji grzewczej to aktualny dylemat wielu właścicieli domów jednorodzinnych, chcących zbudować sprawny układ grzewczy lub zmodernizować już istniejący. Instalacja kotła na paliwa stałe w zamkniętym układzie przez wiele lat nie była w naszym kraju dozwolona. Zabraniało tego polskie prawo, a za nim również sami producenci kotłów, którzy w warunkach gwarancji dopuszczali możliwość montażu ich urządzeń grzewczych wyłącznie w układzie otwartym. Od dwa tysiące dziewiątego roku polskie przepisy pozwalają na montaż kotła na paliwo stałe o mocy do trzystu kilowatów w instalacji zamkniętej, co wiąże się z licznymi korzyściami dla użytkownika kotła. Zamknięty układ instalacji centralnego ogrzewania ma lepszą sprawność, nie zapowietrza się, jest także bardziej odporny na korozję. Także wielu producentów grzejników, jako jeden z warunków gwarancji, wymagają montażu grzejników w układzie zamkniętym instalacji centralnego ogrzewania. Niestety nie każdy fachowy instalator wie, że polskie prawo oraz warunki gwarancji kotła nakazują, aby kocioł centralnego ogrzewania montowany w układzie zamkniętym wyposażony był w urządzenie do odprowadzania nadmiaru ciepła, które w sytuacjach awaryjnych zapobiegnie nadmiernemu wzrostowi temperatury wody i jej zakotowaniu się w płaszczu wodnym. Instalując kocioł bez odpowiedniego zabezpieczenia, narażamy się na niebezpieczeństwo wybuchu źródła ciepła, działamy wbrew polskim przepisom i tracimy gwarancję na kocioł. Producenci kotłów jako takie urządzenie zabezpieczające stosują w swoich kotłach wężownicę schładzającą. Aby nasz kocioł był w prawidłowy sposób zabezpieczony, potrzebujemy jeszcze automatycznego zaworu, który zadziała w momencie nadmiernego wzrostu temperatury i schłodzi źródło ciepła. W ofercie AFRISO odpowiednim rozwiązaniem do tego typu instalacji jest temperaturowy zawór ochronny kotła T A S. Możemy go stosować do zabezpieczenia instalacji o mocy do stu kilowatów.
Zawór składa się z mosiężnego korpusu z gwintami wewnętrznymi typu G trzy czwarte. Należy w nie wkręcać gwinty zewnętrzne typu R, uszczelniając taśmą teflonową lub pakułami. Kapilary o długości metr trzydzieści m z czujnikiem temperatury i mechanizmu otwierającego z dwoma niezależnymi czujnikami cieczowymi, co zwiększa bezpieczeństwo pracy. Temperaturowy zawór ochronny kotła T A S podczas normalnej pracy instalacji jest zamknięty. W momencie przekroczenia granicznej temperatury dziewięćdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza czujnik umieszczony w płaszczu wodnym kotła uruchamia mechanizm otwarcia zaworu. Dzięki wykorzystaniu zjawiska rozszerzalności cieplnej oleju znajdującego się w czujniku, do zadziałania nie potrzebujemy prądu, a jego praca jest automatyczna. Strumień wody sieciowej przepływający przez wężownicę bezpieczeństwa w kotle przejmuje nadwyżkę ciepła i zostaje odprowadzony do kanalizacji. Po obniżeniu temperatury w kotle do dziewięćdziesięciu dwóch stopni Celsjusza zawór zamknie się tak jak się otworzył, czyli automatycznie. Przed przystąpieniem do montażu należy zapoznać się z instrukcją obsługi dołączoną do urządzenia. Temperaturowy zawór ochronny kotła T A S można montować w dowolnej orientacji. Pionowo, poziomo, na zasileniu lub wyjściu wężownicy schładzającej kocioł. Zadziałanie zaworu w obydwu przypadkach da nam zamierzony efekt, czyli schłodzenie płaszcza kotła. Musimy jednak wiedzieć, że montując zawór na wyjściu z wężownicy, zamykamy jej tym samym odpływ wody do kanalizacji. Skutkuje to nagrzewaniem się wody wewnątrz wężownicy schładzającej wraz ze wzrostem temperatury w kotle. Ma to ujemny wpływ na szybkość zadziałania i na jej żywotność. Dodatkowo zawór T A S zamontowany na wyjściu jest mocno narażony na wysoką temperaturę czynnika oraz zabrudzenia pojawiające się w wężownicy, które w momencie wypływu wody przez zawór mogą go uszkodzić i spowodować jego nieszczelność. Pamiętajmy, że lepszą lokalizacją na montaż zaworu T A S jest zasilanie, czyli dopływ wody do wężownicy. Takie rozwiązanie na pewno pozwoli nam na wydłużenie żywotności zaworu. Czujnik należy zamontować w najwyższym punkcie źródła ciepła. Przeważnie producenci kotłów przygotowują swoje urządzenia do montażu czujnika. Zwróćmy uwagę na to, aby przepływ przez zawór odbywał się zgodnie ze strzałką na korpusie zaworu.
Temperatura otoczenia za pracy zaworu oraz kapilary nie może przekroczyć osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Jej przekroczenie może powodować nadmierne nagrzewanie się mechanizmu otwarcia zaworu i prowadzić do jego częściowego otwarcia i wypływu wody. Dobrą praktyką jest zabezpieczenie zaworu filtrem siatkowym przed zanieczyszczeniami z sieci wodociągowej. Rurę wyrzutową z wężownicy schładzającej należy prowadzić ze spadkiem w kierunku odpływu do kanalizacji tak, aby wypływ wody był widoczny i umożliwiał kontrolę szczelności mechanizmu zamknięcia zaworu. Kończąc montaż zaworu T A S, sprawdźmy, czy nakrętka mechanizmu otwierającego jest dobrze dokręcona do korpusu. Aby mieć pewność, że nasze zabezpieczenie działa poprawnie, należy przeprowadzić kontrolę zadziałania zaworu, drożność rur i wężownicy oraz szczelność połączeń. W tym celu należy wcisnąć kapturek zaworu T A S, co spowoduje przepływ wody sieciowej do wężownicy schładzającej. Kontrolę należy przeprowadzać co najmniej dwa razy w roku. Pozwoli to na przepuszczenie wody stojącej w rurach przed zaworem. Długość rur powinna być jak najkrótsza, aby zmniejszyć objętość stojącej wody. Warto wspomnieć, że warunkiem zastosowania temperaturowego zaworu ochrony kotła jest podłączenie do sieci wodociągowej. Jeżeli woda w budynku pochodzi z własnego ujęcia, to w momencie braku prądu nie będzie wymaganego ciśnienia wody do prawidłowego schłodzenia źródła ciepła. Zawór T A S może być stosowany również w dodatkowych, montowanych na kotle wężownicach schładzających, pełniąc tą samą funkcję zabezpieczenia. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości związane z montażem kotła na paliwo stałe w układzie zamkniętym instalacji centralnego ogrzewania. Warto przemyśleć temat zabezpieczenia kotła przed jego zakupem i wybrać urządzenie wyposażone w wężownicę schładzającą. Zastosowanie temperaturowego zaworu ochrony kotła T A S daje nam pewność zadziałania oraz poczucie bezpieczeństwa. Jeśli macie jakieś pytania bądź problemy dotyczące tego typu rozwiązań, to podzielcie się nimi w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapce w górę i zasubskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach.